W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozdzielić filmy w Adobe Premiere Pro. Witam na moim kanale, pamiętaj, aby zasubskrybować po więcej poradników z Adobe Premiere Pro. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, aby rozdzielić, musimy wejść w zakładkę Efekt, wpisać crop i dać ta nasze wideo. Wchodzimy w zakładkę Effect Control i klikamy Effect Crop. Możemy, jak widzimy, przyciąć jak chcemy, ale my chcemy dokładnie 50%, więc użyjemy naszych liczb. Widzimy, że po lewej stronie jest troszeczkę mniej miejsca niż po prawej, więc ja zdecyduję się na rozdział 20 do 30. Jak widzimy, mamy teraz na środku naszą flagę. Wchodzimy w Position i po prostu przesuwamy do boku. I mamy rozdzielone. Ale jak widzimy, chyba lepiej by było, jakby ta flaga zajmowała troszeczkę mniejszą ilość ekranu niż nasz lot dronem. Więc wchodzimy jeszcze raz w zakładkę Crop i po prostu to przycinamy według własnych preferencji. Wchodzimy w Position i przesuwamy. Tak samo możemy wyśrodkować, czy bardziej przesunąć drugi obraz, drugie wideo. Na przykład tak, tak będzie dobrze. Co byśmy jeszcze mogli chcieć? Moglibyśmy jeszcze chcieć taką zakładkę między tymi. Przełączyliśmy do zakładki Graphics, wchodzimy, najeżdżamy na Pen Tool, przetrzymujemy chwilę lewym przyciskiem myszy i klikamy Rectangle Tool. Wchodzimy mniej więcej pomiędzy linią przecięcia się naszych dwóch filmów i rysujemy prostokąt. Tutaj sobie możemy w zakładce Fill ustawić kolor. Ja ustawię sobie na kolor biały.